Ostatnim dźwiękiem, jaki usłyszałam, zanim zatrzasnęły się drzwi, był metaliczny brzęk kluczy Dariusza rzucanych na komodę w przedpokoju. Zawsze to robił tuż przed wyjściem, jakby zaznaczał swoje terytorium, nawet gdy opuszczał je na długo. Ten dźwięk odbił się echem w korytarzu naszego apartamentu w samym sercu Śródmieścia, zawisając w powietrzu wystarczająco długo, by przypomnieć mi o jego kolejnej nieobecności. Kolejna delegacja, kolejny tydzień cichych dni i jeszcze bardziej samotnych nocy. Tym razem leciał do Frankfurtu. Tylko tydzień, Elu, powiedział, całując mnie w czoło. Nawet nie zauważysz, kiedy wrócę. Kiwnęłam głową, uśmiechając się tak, jak powinna żona. Ale w środku już czułam ciężar tych 7 dni. Dźwięk zjeżdżającej windy zniknął w szumie miasta pod nami. Ares usiadł przy drzwiach. Jego bursztynowe oczy śledziły mnie cierpliwie i ze zrozumieniem. Przykucnęłam obok niego, przesuwając dłonią po jego gęstej, ciemnej sierści. Znowu tylko my, chłopcze, szepnęłam. Przechylił łeb, jakby najlepiej rozumiał ból w mojej piersi. Stałam chwilę w przedpokoju, czując chłód marmurowej posadzki pod bosymi stopami. Przed jego wyjściem włożyłam obcisłą, satynową sukienkę i wysokie szpilki. Wiedziałam, jak bardzo lubił, gdy tak na niego czekałam. Teraz, w ciszy, która nastała, powoli sięgnęłam w dół i odpięłam cienkie paski sandałów. Dźwięk opadających na podłogę obcasów był nienaturalnie głośny. Z ulgą poruszyłam palcami stóp. Wieczorne światło malowało apartament na złote i miedziane odcienie. Przez panoramiczne okna Warszawa rozciągała się aż po horyzont, Pałac Kultury stał w oddali jak kamienny wartownik, lśniąc w mroku. Ten widok zawsze zapierał dech w piersiach, ale dziś wieczorem wydawał się jakiś odległy, piękny, ale niedostępny. Na kuchni unosił się słaby aromat kawy. Duch porannego rytuału Darka. Nalałam sobie kieliszek zimnego, białego wina, a chłód szkła uspokajał mnie w ciszy. Ares podążał za każdym moim krokiem. Jego pazury cicho stukały o dębowy parkiet w rytmie, który prawie mnie kołysał. Przenieśliśmy się do salonu, gdzie miękkie światło lampy otulało przestrzeń ciepłem. Opadłam na skórzaną kanapę, a mój szmaragdowy, jedwabny szlafrok, który włożyłam po zdjęciu sukienki, zafalował wokół moich nóg. Materiał był chłodny i gładki, niemal jak druga skóra. Ares położył ciężki łeb na moich kolanach. Jego ciche oddanie wypełniało pustkę, która powstała po nieobecności męża. Włączyłam telewizor, ale dźwięki były tylko tłem. Moje myśli wróciły do Darka, jego śmiechu, jego spokojnej obecności, tego, jak jego dłoń zawsze znajdowała moją w zatłoczonych pokojach. A potem moje myśli powędrowały gdzie indziej. Do jego dłoni, gdy mocno trzymał kierownicę, do zapachu jego drogich perfum zmieszanych ze skórą tapicerki w samochodzie. Wstałam i wyszłam na taras. Chłodny wieczorny wiatr muskał moją skórę, sprawiając, że jedwab szlafroka niebezpiecznie przylgnął do mojego ciała. Miasto lśniło pod nami.
Gdzieś w oddali kościelne dzwony wybijały godzinę. Noc dopiero się zaczynała, ale znajomy ból już głęboko we mnie tkwił. Postanowiłam wziąć długą, gorącą kąpiel. Woda niemal parzyła, ale lubiłam to uczucie. Piana paczniała lawendą i wanilią, otulając mnie gęstym kokonem. Zamknęłam oczy, pozwalając, by ciepło rozluźniło napięte mięśnie. Para wypełniła łazienkę, zamazując kontury luksusowych płytek. Byłam tylko ja i rytmiczny oddech Aresa, który położył się na dywaniku przy wannie. I wtedy to usłyszałam. Ares uniósł głowę i cicho warknął. Nie agresywnie, po prostu ostrzegawczo. Moje serce podskoczyło. W mieszkaniu panowała absolutna cisza, przerywana jedynie odgłosem kapiącej wody. Warknięcie powtórzyło się, a potem rozległo się pukanie. Lekkie, niemal niepewne pukanie do drzwi. Spojrzałam na zegar. Godzina 22:47, zdecydowanie za późno na kuriera. Za wcześnie na telefon od Darka. Serce waliło mi w uszach, gdy powoli wyszłam z wanny, chwytając ciężki ręcznik. Ares stał już przy drzwiach wyjściowych, napięty jak struna. Pukanie rozległo się ponownie. Tym razem głośniej, pewniej. Serce waliło mi w uszach, głośniejsze niż szum wody kapiącej z kranu. Ares znowu warknął, tym razem niżej, bardziej gardłowo. Pukanie powtórzyło się, mocniejsze, bardziej stanowcze. Chwileczkę, zawołałam, starając się, by mój głos nie drżał. Wyskoczyłam z wanny, chwytając największy, puszysty ręcznik i owijając go szczelnie wokół siebie. Kropelki wody spływały mi po plecach. Szybko pobiegłam do sypialni, czując zimny dębowy parkiet pod bosymi stopami. Rzuciłam ręcznik na łóżko i w pośpiechu chwyciłam to, co było pod ręką, ten sam szmaragdowy, jedwabny szlafrok. Był chłodny i śliski. Wsunęłam go na jeszcze wilgotną skórę, czując, jak materiał nieprzyjemnie lepi się do moich pleców i ramion. Związałam go mocno w talii, ale i tak czułam się naga i bezbronna. Moje włosy były wciąż mokre, spięte niedbale na czubku głowy. Ares czekał przy drzwiach, cały napięty. Cicho, chłopcze, szepnęłam, kładąc dłoń na jego karku. Podeszłam do drzwi i spojrzałam przez wizjer. W korytarzu stał wysoki mężczyzna. Ciemne włosy miał kompletnie mokre, przylepione do czoła. Miał na sobie ciemny płaszcz, który ociekał wodą, tworząc małą kałużę na hotelowej wykładzinie korytarza. Nie mogłam dostrzec jego twarzy wyraźnie, ale wyglądał na zagubionego. Ostrożnie przekręciłam zamek i otworzyłam drzwi na tyle, na ile pozwalał łańcuch. Ares natychmiast wcisnął nos w szczelinę, warcząc ostrzegawczo. Mężczyzna cofnął się o krok, zaskoczony widokiem psa. Dobry wieczór, powiedział. Jego głos był głęboki, ale lekko zachrypnięty od zimna. Najmocniej przepraszam za najście o tej porze. Mówił po polsku, ale z lekkim, trudnym do zidentyfikowania akcentem.
Słucham, zapytałam, mocniej ściskając poły szlafroka. Czułam, jak chłodne powietrze z korytarza owiewa moje nogi. Jestem Marcin. Państwa nowy sąsiad z dołu, z mieszkania 1203, wyjaśnił, wskazując kciukiem w dół. Właśnie się wprowadzam, to znaczy, próbuję. Podniósł małą skórzaną teczkę, która również była mokra. Złapała mnie ta ulewa, a jakby tego było mało, telefon mi padł. A klucze do mieszkania, cóż, zostały w samochodzie kuriera, który właśnie odjechał. Westchnął, przeczesując mokre włosy palcami. Wyglądał na autentycznie sfrustrowanego. I przemarzniętego. Nie wiem nawet, gdzie jest administracja budynku, dodał z krzywym uśmiechem. Czy mogłaby pani może pożyczyć mi telefon? Albo chociaż wskazać, gdzie? Zawahałam się. Darek zawsze powtarzał, żebym nikomu nie otwierała, gdy jestem sama. Ale mężczyzna wyglądał przyzwoicie. A burza na zewnątrz naprawdę się wzmagała. Słyszałam, jak deszcz zacina o szyby tarasu. Proszę, powiedział cicho, widząc moje wahanie. Tylko na jedną rozmowę. Trzęsę się z zimna. Ares przestał warczeć, ale wciąż patrzył nieufnie. Dobrze, powiedziałam w końcu, odsuwając łańcuch. Proszę wejść. Ale tylko na chwilę. Otworzyłam szerzej drzwi. Marcin wszedł do środka, wnosząc ze sobą zapach deszczu i ozonu. Stanął niepewnie w przedpokoju, rozglądając się. Jego wzrok na sekundę zatrzymał się na moich szpilkach, które wciąż leżały porzucone przy komodzie, a potem szybko przeniósł się na mnie. Czułam, jak jego spojrzenie przesuwa się po moim jedwabnym szlafroku, który z pewnością podkreślał każdą linię mojego ciała, zwłaszcza gdy był wilgotny. Świadoma jego spojrzenia, zacisnęłam mocniej pasek. Niech pan zdejmie płaszcz, powiedziałam, starając się brzmieć stanowczo. Dam panu ręcznik. Dziękuję, odparł, zdejmując ciężki, mokry płaszcz. Pod spodem miał dobrze skrojoną, choć również wilgotną, białą koszulę, która przylegała do jego ramion. Miał na oko 35 lat, może trochę więcej. Był przystojny w surowy, klasyczny sposób. Podałam mu ręcznik z łazienki dla gości. Proszę, niech pan się wytrze. Telefon jest w salonie. Jest pani bardzo miła, powiedział, przyjmując ręcznik. Jego palce musnęły moje. Były lodowate. Gdy wycierał włosy, Ares nie spuszczał go z oczu. Piękny pies, zauważył Marcin, patrząc na Aresa. Obrońca. Tak, potwierdziłam. Ma na imię Ares. Nie ufa obcym. Mądry pies, mruknął. Jego wzrok znowu powędrował ku mnie. Napije się pan czegoś gorącego? Herbaty? Wygląda pan na przemarzniętego. Zaproponowałam to, zanim zdążyłam pomyśleć. Co ja robię? Zapraszam obcego mężczyznę na herbatę, będąc sama w domu, ubrana jedynie w jedwab?
Marcin uśmiechnął się powoli. Herbata byłaby wspaniała. Jeśli to nie kłopot, pani Ela. Elżbieta, powiedziałam. Marcin, powtórzył. Proszę, tylko Marcin. Kiwnęłam głową. Więc proszę do salonu. Ja wstawię wodę. Odwróciłam się i ruszyłam w stronę kuchni, czując jego wzrok na plecach. Każdy krok w cienkim szlafroku po zimnym marmurze wydawał się głośny. Zostawiłam go samego w salonie z moim psem i dziwnym, niepokojącym uczuciem w żołądku, które nie było tylko strachem. Gdy woda w czajniku zaczynała szumieć, moje dłonie lekko drżały. Starałam się poruszać cicho, świadoma każdego dźwięku w luksusowej ciszy apartamentu. Z szafki wyjęłam dwie porcelanowe filiżanki cienkie, delikatne, ze złotym rantem. Zwykle używaliśmy ich tylko przy specjalnych okazjach. Nie wiedziałam, dlaczego wyjęłam właśnie te. Przez chwilę widziałam swoje odbicie w ciemnej szybie nad zlewem. Rozczochrane, wilgotne włosy, zarumieniona twarz i ten szmaragdowy jedwab, który przy każdym ruchu odsłaniał więcej, niż powinien. Szybko odwróciłam wzrok. Wróciłam do salonu. Ares leżał u moich stóp, ale jego głowa była uniesiona, a oczy śledziły każdy ruch gościa. Marcin nie usiadł. Stał przy panoramicznym oknie tyłem do mnie i patrzył na rozświetloną deszczem Warszawę. Nawet w mokrej koszuli jego sylwetka była imponująca, szerokie ramiona, proste plecy. Wyglądał jak ktoś, kto idealnie pasuje do tego luksusowego widoku. Przyniosłam herbatę, powiedziałam cicho, stawiając filiżanki na niskim, szklanym stoliku. Odwrócił się. W świetle lampy jego oczy wydawały się ciemniejsze, niemal czarne. Uśmiechnął się lekko. Dziękuję. Jest pani aniołem, powiedział, siadając naprzeciwko mnie na drugim końcu sofy. Zachował dystans, ale jego obecność wypełniła całą przestrzeń. Proszę, odparłam, podając mu filiżankę. Nasze palce znów się musnęły. Tym razem jego skóra była cieplejsza. Niesamowity widok, odezwał się, wskazując na okno. Nawet w taką pogodę. Zawsze chciałem mieszkać w centrum, ale... Ale zapytałam, pociągając łyk herbaty. Gorący płyn rozlał się po moim ciele, przynosząc chwilową ulgę. Zawsze byłem w rozjazdach. Co sprowadza pana do Warszawy na stałe? Mówił pan o wprowadzce. Praca, odpowiedział. Jestem architektem. Nasza firma wygrała duży przetarg na rewitalizację starej fabryki Norblina. Przenoszą mnie z Gdańska, żebym nadzorował projekt na miejscu. Architekt, powtórzyłam, kiwając głową. To brzmi imponująco. Czasem tak jest, uśmiechnął się.
Jego wzrok spoczął na mnie, lustrując mnie od stóp do głów w sposób, który był jednocześnie uprzejmy i niesamowicie intymny. Czułam, jak ten jedwabny szlafrok staje się cieńszy pod jego spojrzeniem. A pani? Czym zajmuje się pani, jeśli wolno spytać? To miejsce jest urządzone z niesamowitym smakiem. Poczułam, jak lekko się rumienię. Większość to zasługa Darka, mojego męża. Ja jestem trenerką personalną. Pracuję głównie z domu lub u klientów. Ach, powiedział, a w jego głosie pobrzmiewało zrozumienie. To wiele wyjaśnia. Dyscyplina. Jego spojrzenie ponownie powędrowało w dół, zatrzymując się na moich bosych stopach na dywanie, a potem szybko wróciło do moich oczu. W tej krótkiej chwili poczułam się, jakbym była całkowicie rozebrana. Za oknem znowu huknął piorun, tym razem bliżej. Podskoczyłam lekko, a herbata niemal wylała mi się z filiżanki. Ares podniósł łeb. Marcin dopił swoją herbatę jednym haustem i wstał. Zrobiło się naprawdę późno, powiedział. Deszcz jakby trochę zelżał. Nie będę pani dłużej niepokoił. Administracja budynku pewnie jeszcze działa, znajdę kogoś na recepcji. Odstawił filiżankę. Dźwięk porcelany na szkle był jedynym odgłosem w pokoju. Już pan idzie, zapytałam, wstając. Szlafrok znów zafalował wokół moich nóg. Na pewno pan sobie poradzi? Muszę, odparł. Jeszcze raz dziękuję za herbatę. I za schronienie. Odprowadziłam go do drzwi. Ares szedł tuż obok mnie. Marcin włożył swój wciąż wilgotny płaszcz. W ciasnym przedpokoju wydawał się jeszcze wyższy. Zatrzymał się z ręką na kłamce. Dobranoc, Elu. Użycie mojego imienia sprawiło, że po plecach przeszedł mi dreszcz. Dobranoc, panie Marcinie, odpowiedziałam, celowo zachowując formalny ton. Uśmiechnął się ledwo zauważalnie. Po prostu Marcin. Otworzył drzwi i wyszedł. Korytarz był pusty. Gdy drzwi się zamknęły, podwójny zamek wydał głośny szczęk. Zostałam sama. Ale cisza, która wróciła, była zupełnie inna. Gęsta i naładowana czymś niepokojącym. Spojrzałam na pustą filiżankę na stoliku. Tamtej nocy spałam niespokojnie. Przewracałam się z boku na bok, a szmaragdowy szlafrok, który rzuciłam na fotel, wydawał się patrzeć na mnie w mroku. W końcu wstałam i włożyłam stary t-shirt Darka, licząc, że jego zapach mnie uspokoi. Ale zapach był ledwo wyczuwalny, stłumiony przez wspomnienie zapachu deszczu i chłodnej, mokrej wełny płaszcza Marcina. Ares spał u stóp łóżka, ale nawet jego miarowy oddech nie przynosił ukojenia. Obudziłam się zmęczona.
Poranek był szary, choć deszcz przestał padać. Zgodnie z planem zadzwonił Darek. Jego głos, dobiegający z głośnika telefonu, wydawał się odległy o tysiące kilometrów, pełen echa lotnisk i sal konferencyjnych. Jak tam, Elu? Wszystko w porządku? Zapytał. Tak, oczywiście, skłamałam, patrząc na pustą filiżankę po herbacie Marcina, której wciąż nie sprzątnęłam ze stolika. Wszystko po staremu. Ares za tobą tęskni. Ja za wami też. Praca mnie tu zajeździ, westchnął. Zadzwonię jutro. Kocham cię. Kropka. Ja ciebie też, odpowiedziałam, ale słowa uwięzły mi w gardle. Musiałam się ruszyć. Wyrzucić z siebie to dziwne napięcie. Jako trenerka personalna ruch był moim lekarstwem. Weszłam do garderoby, mijając rzędy sukienek i szpilek Darka. Wybrałam swój strój bojowy, obcisłe, czarne legginsy z wysokim stanem, które opinały każdą linię moich nóg i pośladków, oraz krótki, dopasowany top sportowy w kolorze butelkowej zieleni, odsłaniający wąski pas mojej skóry na brzuchu. Włosy związałam ciasno w wysoki kucyk. Na nogi wsunęłam jaskrawe, profesjonalne buty do biegania. Spojrzałam w lustro. Wyglądałam na silną i zdyscyplinowaną. Czułam się jak oszustka. Chodź, Ares, idziemy biegać, zawołałam, zapinając mu smycz. Zjechaliśmy na dół. Winda zatrzymała się na parterze. Gdy wyszliśmy do lobby, Ares pociągnął mnie w stronę obrotowych drzwi. I wtedy go zobaczyłam. Marcin stał przy recepcji, rozmawiając z konsjerżem. Nie był już przemoczonym rozbitkiem. Miał na sobie idealnie skrojoną granatową marynarkę, białą koszulę rozpiętą pod szyją bez krawata i ciemne dżinsy. Włosy miał zaczesane do tyłu, wciąż lekko wilgotne, ale tym razem od żelu, a nie od deszczu. Kiedy się odwrócił i mnie zobaczył, na jego twarzy pojawił się ten sam powolny uśmiech, co wczoraj. Poczułam, jak krew napływa mi do policzków. Ruszyłam szybciej w stronę wyjścia, udając, że go nie zauważyłam. Ela! Dzień dobry. Jego głos był zbyt pewny siebie w tym wielkim, marmurowym holu. Zatrzymałam się, zmuszając się do uśmiechu. Podszedł do mnie. Kiedy stanął blisko, poczułam jego perfumy. Drogie, z nutą drzewa sandałowego i bergamotki. Ares obwąchał go, ale tym razem machnął ogonem. Dzień dobry, odpowiedziałam, starając się brzmieć swobodnie. Widzę, że problemy z kluczami rozwiązane. Na szczęście tak, zaśmiał się. Jego wzrok zjechał w dół, zatrzymując się na moim stroju. Lustrował mnie bez pośpiechu od sportowych butów, przez legginsy, aż po top. Czułam się bardziej naga niż wczoraj w tym jedwabnym szlafroku. Widzę, że dzisiaj inny tryb.
Sportowy. Praca, rzuciłam krótko, pociągając smycz Aresa, który zaczął się niecierpliwić. Wczoraj eleganckie szpilki porzucone w przedpokoju, dzisiaj buty do biegania, mruknął, bardziej do siebie niż do mnie. Kobieta pełna kontrastów. Lubię to. To zdanie zawisło w powietrzu. To było zbyt osobiste. Zbyt bezpośrednie. Musimy iść, powiedziałam sztywno. Ares potrzebuje ruchu. Oczywiście. Skinął głową, ale jego oczy wciąż się uśmiechały. Ja właśnie jadę do Żyrardowa. Spotkanie w sprawie tej starej fabryki, o której wspominałem. Architektura industrialna potrafi być fascynująca. Miłego dnia w takim razie, powiedziałam, odwracając się. Elu, zawołał za mną, gdy byłam już przy drzwiach. Odwróciłam głowę. Mam nadzieję, że kawa, którą wkrótce pani zaproponuje, będzie w ramach rewanżu. U mnie. W mojej nowej, już w pełni otwartej kuchni. To nie było pytanie. To była obietnica. Biegłam. Biegłam szybciej niż zwykle, jakby próbowała uciec przed echem jego głosu w mojej głowie. Kobieta pełna kontrastów. Lubię to. Bulwary wiślane, zwykle moja oaza spokoju, dziś wydawały się nieskończoną pętlą. Ares biegł równo przy mnie, jego ciężki oddech mieszał się z moim. Każde uderzenie buta o chodnik było jak wybijanie rytmu. Czułam, jak obcisłe legginsy opinają moje uda przy każdym kroku, jak materiał trze o spoconą skórę. Krótki top sportowy musiał już dawno podjechać do góry, odsłaniając więcej, niż zamierzałam. Czułam stróżkę potu ściekającą powoli między piersiami, a potem wzdłuż kręgosłupa, sprawiając, że materiał na plecach przykleił mi się do skóry. Nie myślałam o Darku. Nie myślałam o Frankfurcie. Myślałam tylko o tym, jak bardzo czułam się widziana. O jego spojrzeniu w holu, które rozbierało mnie na części, analizując każdą krzywiznę w tym sportowym stroju, tak odmiennym od wczorajszego jedwabiu. Minęliśmy Centrum Nauki Kopernik, potem most Świętokrzyski. Zmusiłam się do ostrego sprintu na ostatnim odcinku, aż paliły mnie płuca, a nogi drżały z wysiłku. W końcu zatrzymałam się gwałtownie, opierając dłonie o kolana i próbując złapać oddech. Ares usiadł obok, dysząc głośno, z wywieszonym językiem. Co jest, chłopcze? Sapnęłam, wycierając pot z czoła wierzchem dłoni. Mój kucyk rozluźnił się, a wilgotne kosmyki włosów lepiły mi się do karku i policzków. Imponujące tempo. Musi być pani w niesamowitej formie. Głęboki, spokojny głos rozbrzmiał tuż obok mnie. Moja głowa poderwała się tak gwałtownie, że zakręciło mi się w głowie.
Marcin stał może 5 kroków ode mnie. Nie miał na sobie ani wczorajszego mokrego płaszcza, ani dzisiejszej marynarki. Miał na sobie proste, ciemne dżinsy i czarny t-shirt, który opinał jego szerokie ramiona i klatkę piersiową. Wyglądał swobodnie, ale jego obecność tutaj, na środku mojej trasy biegowej, była wszystkim, tylko nieswobodna. Nie był spocony. Nie biegł. Po prostu stał. I patrzył. Co pan tu robi? Nie wykrztusiłam, instynktownie próbując się wyprostować i zasłonić ramionami. Czułam się brudna, spocona i kompletnie odsłonięta. Uśmiechnął się powoli, tym samym uśmiechem co w holu. Ręce trzymał w kieszeniach dżinsów. Mówiłem, że jadę do Żyrardowa, powiedział łagodnie, jakby to wszystko wyjaśniało. Spotkanie skończyło się wcześniej, niż myślałem. Postanowiłem przejść się wzdłuż rzeki. A potem zobaczyłem znajomą sylwetkę. Ares wstał, podszedł do niego i, ku mojemu zdziwieniu, pozwolił mu podrapać się za uchem. Więc po prostu pan tu stał, zapytałam, czując, jak zimny dreszcz przebiega po mojej spoconej skórze. Zrobił krok bliżej. Nie cofnęłam się, choć całe moje ciało krzyczało, żebym to zrobiła. Obserwowałem panią, przyznał cicho, bez cienia wstydu. Ostatnie kilkaset metrów. Ma pani niesamowitą determinację, Elu. Sposób, w jaki pani się porusza, jakby pani przed czymś uciekała. Jego wzrok był magnetyczny. Przesunął się z moich oczu, w dół, na moją szyję, na wilgotny materiał topu przylepiony do mojego biustu, na pas nagiej skóry nad legginsami. Wygląda pani na rozgrzaną, mruknął. W jego głosie była nowa nuta, coś gęstego i zmysłowego. Wskazał na małą budkę z kawą tuż przy bulwarze. Może jednak teraz. Zamiast tej kawy u mnie, u której i tak pani unika. Mrożona latte? Idealna po takim wysiłku. Stał i czekał na moją odpowiedź, a jego spojrzenie mówiło wyraźnie, że nie przyjmie odmowy. A ja stałam tam, drżąc z wysiłku i emocji, kompletnie zbita z tropu. I nagle, w oddali, usłyszałam dźwięk syreny policyjnej, który stawał się coraz głośniejszy, jakby jechała prosto w naszą stronę. Serce zamarło mi w piersi.